Dzień dobry, nazywam się Piotr Malinowski. Zapraszam na serwis Informacje TKN24. A o czym w dzisiejszym wydaniu? Powiatowi radni znów debatowali. Edukacja młodych uchodźców w gminie Końskie. Zakończyła się rozbudowa koneckiego punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Państwowa Szkoła Muzyczna w Końskich przeniesie się do nowego Centrum Kultury. Wsparcie dla Pohrebyszcza, remonty dróg i malejące bezrobocie w powiecie koneckim to główne tematy sesji Rady Powiatu, która miała miejsce w środę. Pomoc naszemu zaprzyjaźnionemu regionowi z Ukrainy ma być omawiana poza obradami. Mimo to dyskusji na ten temat poświęcono aż 40 minut spotkania. Radni zadeklarowali jednak, że wsparcie jest konieczne. Podczas sesji poruszono też temat przekroczenia o 100% zakładanego budżetu na remonty dróg powiatowych, przez co plany muszą zostać odłożone w czasie. Poinformowano też, że bezrobocie w powiecie koneckim na rok 2021 wyniosło 9,7%, co jest wynikiem wyższym niż ogólnopolski, jednak ma on tendencję malejącą w skali regionu. Całą sesję możecie Państwo obejrzeć na kanale YouTube Powiatu Koneckiego, a najciekawsze jej fragmenty znajdziecie w naszym portalu tkn24.pl. W czwartek natomiast miała miejsce sesja Rady Miasta i Gminy Końskie. Pełne nagranie możecie Państwo obejrzeć na kanale YouTube jednostki, a już niebawem w naszym portalu pojawi się skrót ze spotkania. We wtorek w naszym powiecie zatrzymano 4 pijanych rowerzystów. Łączny mandat dla nietrzeźwych kierowców jednośladów wynosił 10 tysięcy złotych. Rekordzistą okazał się cyklista zatrzymany w Świerczowie, który wydmuchał niemal 2,5 promila alkoholu. Pozostali zostali skontrolowani w Starym Sokołowie, Wilczkowicach i Nadworowie. Ukraińskie dzieci już uczą się w naszych szkołach. Z naszą kamerą odwiedziliśmy szkołę podstawową w Dziebałtowie. Materiał Arka Górala.
Już blisko 90 dzieci uciekających przed wojną w Ukrainie dołączyło do szkół i przedszkoli w gminie Końskie. Najwięcej, bo 30 uczniów przyjął zespół placówek oświatowych w Stadnickiej Woli, 22 szkoła podstawowa w Dziebałtowie. Tę drugą placówkę odwiedziliśmy z naszą kamerą. Dla niewielkiej jednostki w Dziebałtowie przyjęcie 22 nowych uczniów z dnia na dzień to spore wyzwanie organizacyjne.
Od momentu, kiedy pojawiły się ukraińskie dzieci, w ogóle uchodźcy z Ukrainy w ośrodkach w Sielpi, to wiadomo było, że jeżeli trafią one do szkoły, to trafią w pierwszym momencie do szkoły w Dziebałtowie. Szkoła Dziebałtów to obwód Sielpi Wielkiej. Tutaj mamy naszych uczniów, Polaków, którzy z Sielpi do szkoły w Dziebałtowie dojeżdżają. I 14 marca pojawiły się pierwsze mamy z dziećmi, które zdecydowały się zapisać je do naszej szkoły. I od 15 marca ta grupa urosła do 23 uczniów. Taki mamy stan na dzisiaj, co w małej szkole, w której wcześniej było 151 uczniów, jest sporym odsetkiem.
i sporym problemem.
W Dziebałtowie mimo to wciąż jest kilka wolnych miejsc dla dzieci w klasie pierwszej oraz klasach piątej, szóstej, siódmej i ósmej. W całej gminie Końskie na wtorek 29 marca przyjęto do szkół i przedszkoli dokładnie 89 uczniów. W tej grupie 16 dzieci to przedszkolaki. Wielu rodziców ukraińskich póki co nie zdecydowało się posłać dzieci do naszych szkół.
Tylko na Sielpi mamy 203 dzieci w wieku od 1,5 roku do 15 roku życia, a więc takich, które mogą trafić do przedszkoli lub do szkół podstawowych.
Duża część z pozostałej grupy dzieci uchodźców z naszego regionu uczestniczy w zdalnych zajęciach, które organizuje ukraińskie Ministerstwo Edukacji. Co więcej, część spośród 89 uczniów chodzących do koneckich szkół także bierze udział w zdalnych lekcjach tworzonych przez swój rodzimy system edukacji. Uczniowie przyjęci do szkół w gminie Końskie korzystają z publicznego transportu.
One zaraz pierwszego dnia wsiadły razem z grupą dzieci polskich, przyjechały do szkoły. Pod szkołą je wysadzamy w naszej zatoczce, po zajęciach ze świetlicy wychodzą wyprowadzane przez panie i wędrują z powrotem na przystanek w Sielpi, gdzie odbierają je mamy.
A jak wygląda współpraca ukraińskich uczniów z polskimi? Jak szkoła radzi sobie z barierami językowymi? O tym ponownie dyrektor Beata Zbruk.
Ta asymilacja, im młodszy rocznik, tym jest pełniejsza i fajniejsza, a im starszy, tym bardziej dojrzała i wyważona. W przypadku tych małych dzieci one szybko łapią i kontakt, szybko uczą się podstaw języka, świetnie współpracują na WF-ie, na przedmiotach artystycznych. Tutaj nie ma jakichś dużych różnic. Natomiast w przypadku dzieci starszych było wyraźnie widać traumę i było widać zamknięcie i co jest chyba naszym największym sukcesem, już w tej chwili widać, że one się zaczynają śmiać, bawić, nawiązywać takie relacje towarzyskie między sobą. No i to jest chyba to, co tak naprawdę zyskamy z całej tej sytuacji. Jeśli chodzi o barierę językową, dzieci mają od zeszłego tygodnia 2 dodatkowe godziny języka polskiego na każdy etap edukacyjny z naszymi nauczycielami, którzy uczą je języka polskiego. Również od zeszłego tygodnia zatrudniona jest nauczycielka, która jest Ukrainką mieszkającą już od 2 lat w Polsce, która służy nam jako pomoc w tych najbardziej newralgicznych momentach, kiedy naprawdę nie potrafimy się dogadać. Przy czym, co jest dla nas ważne, te dzieci mówią po ukraińsku, zazwyczaj słabo po angielsku i nie chcą mówić po rosyjsku, który byłby takim językiem, zwłaszcza dla starszych nauczycieli z grona, łatwiejszym do ogarnięcia. Więc rzeczywiście ta pomoc nauczycielki ukraińskiej była nam niezbędna i świetnie, że ją mamy.
Szkoły w całej Polsce, także w naszym regionie, radzą sobie z napływem nowych uczniów. Gorzej jest jednak z samym systemem edukacji. Trudno bowiem uczyć ukraińskiego ucznia np. 7 czy 8 klasy pod kątem przygotowania do egzaminu kończącego podstawówkę, skoro nie wiadomo, jak on będzie dla nich wyglądał i czy w ogóle będzie zorganizowany. Nauczyciele w całym kraju narzekają na brak jasnych instrukcji i decyzji na szczeblu centralnym.
Kolejne podpalenia mają miejsce w powiecie koneckim. To już jest plaga.
W środę w Gosaniu w gminie Stąporków spaliła się działka mająca aż 9 hektarów. Przyczyną było podpalenie. W akcji brało udział 36 strażaków z 7 jednostek gaśniczych. To jedno z wielu zdarzeń tego typu, które miały miejsce w tym roku. Kary za wypalanie traw wynoszą od 5 do 20 tysięcy złotych. Zakończyła się rozbudowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Końskich. Materiał Aleksandry Jędrasik.
Rozbudowa punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych na terenie Regionalnego Zakładu Zagospodarowania Odpadów w Końskich dobiegła końca. Ostatnie prace zakończyły się w poprzednim miesiącu. W ramach inwestycji wynoszącej niemal 900 tysięcy złotych rozbudowana została wiata magazynowa, a podłoże wokół obiektu zostało utwardzone. Zakupiono także 3 mobilne kontenery.
Jeżeli ktoś kojarzy składowisko odpadów albo zakład przetwarzania odpadów z wszechobecnymi odpadami, workami, folią, która się gdzieś, nie wiem, rozprzestrzenia samoistnie, to będzie tu rozczarowany, dlatego że ta inwestycja wprowadza ład, porządek, czystość. To w ogóle nie kojarzy się z odpadami. Te boksy, które tworzą punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, mają służyć do tego, żeby posegregowane u źródeł odpady można było osobno składować, a potem przeznaczać do segregowania na linii. Rzecz w tym, że wprawdzie my dosyć pracowicie i kompetentnie segregujemy już u źródeł, ale zawsze mogą się trafić rzeczy niespodzianki i dlatego te odpady ponownie trafiają jeszcze na linię sortowniczą. Tam są dosegregowywane. Dzięki temu to, co trafia na nasze składowisko odpadów, na kwaterę, to jest minimalna część z tego, co przyjeżdża tutaj.
Wszystkie prace przebiegły zgodnie z harmonogramem. Pierwsze roboty budowlane rozpoczęto we wrześniu, a zakończenie inwestycji nastąpiło w lutym. Janusz Owczarek, kierownik Regionalnego Zakładu Zagospodarowania Odpadów, opowiedział o zmianach, jakie nastąpiły w ramach rozbudowy punktu segregacji.
Tutaj na miejscu obecnego, tu widzimy PSZOK-u, był stary PSZOK, taki już dosyć przestarzały, konstrukcja już wymagała regeneracji. Na to dostaliśmy dofinansowanie. Wszystko zostało, co tutaj było poprzednio, zdemontowane. Co zostało zrobione? Została zrobiona tu cała płyta, na której stoimy. Zostały wykonane boksy, czyli ściany tylne są wylane z żelbetonu, ściany działowe są z klocków betonowych. Zadaszenie zostało też wykonane. To miejsce będzie służyć dla mieszkańców, żeby mogli przywozić do nas odpady segregowane.
Projekt był współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego na lata 2014-2020.
Całość kosztowała około 880 tysięcy złotych, z tego większość, bo ponad 530 tysięcy złotych to jest dofinansowanie unijne z Urzędu Marszałkowskiego i ja myślę, że są to bardzo dobrze wydane złotówki.
Inwestycja wiąże się również z oszczędnościami. Dla przykładu zmniejszą się koszty zamagazynowane na składowisku odpady.
Będziemy mieć większą Większą możliwość dosegregowywania odpadów zmieszanych lub tych, które są nie do końca dobrze podzielone. A dzisiaj jednak możliwość segregacji oznacza nie tylko możliwość większej masy zbywalnych do wtórnego przerobu odpadów. Dzisiaj wydaje mi się, że odwraca się koniunktura, czyli będzie po kilku latach posuchy jednak popyt na materiały wtórne, ale również to oznacza zmniejszenie opłat marszałkowskich za składowanie odpadów na składowisku. Więc z tego punktu widzenia to działa w dwie strony. Ma spowodować, że mniejsze będą wydatki na opłaty środowiskowe z jednej strony, z drugiej strony ma być źródłem zwiększonych przychodów ze sprzedaży wysegregowanych, zbywalnych surowców wtórnych.
Powstanie nowego punktu segregacji niesie ze sobą reorganizację w codziennym funkcjonowaniu zakładu. Osoby, które zdecydują się na transport odpadów do punktu zbiórki, nie będą zmuszone przemieszczać się po terenie obiektu. To z kolei w znacznym stopniu zredukuje prawdopodobieństwo wypadku z udziałem ciężkiego sprzętu używanego przez pracowników zakładu.
Do 12 kwietnia można oglądać wystawę o Senacie w Bibliotece Publicznej w Końskich przy ulicy Zamkowej 5. Ekspozycja nosi nazwę Senat wczoraj i dziś w 100. rocznicę pierwszego posiedzenia Senatu II RP. Za jej stworzenie odpowiadała Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka w Kielcach we współpracy z przedstawicielami Senatu Rzeczypospolitej. W Końskich specjalne plansze będzie można oglądać do 12 kwietnia. Wstęp jest wolny. Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Końskich myśli już o przeprowadzce do nowego Centrum Kultury przy ulicy Partyzantów.
Przedstawiciele Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Końskich liczą na to, że od września będą mogli prowadzić lekcje już w zupełnie nowym miejscu. Stary i ciasny budynek na rogu ulic Hubala i 16 stycznia mają zamienić na jedno ze skrzydeł Koneckiego Centrum Kultury przy ulicy Partyzantów, gdzie trwają prace remontowe.
Mam nadzieję, że nowy rok szkolny rozpoczniemy w nowym budynku. Wszystko na to wskazuje. Remont toczy się, prace idą planowo, sukcesywnie postępują. Regularnie odwiedzam ten budynek w trakcie remontu i widzę, że prace naprawdę idą szybko, sprawnie. Rozmawialiśmy z burmistrzem i pan burmistrz też jest optymistą i uważa, że w wakacje będzie ten czas, kiedy będziemy mogli się przenosić i od września rozpoczniemy naukę w nowym budynku, miejmy nadzieję.
Szkoła pozyskuje środki z Ministerstwa Kultury, by dobrze wyposażyć nową siedzibę, w której będzie dwa razy więcej klas.
Trzeba kupić nowe instrumenty, nowe biurka i inne wyposażenie, także pozyskaliśmy środki, czekamy na możliwość zakupu, bo póki co nie możemy nic zrobić wcześniej, bo nie mamy gdzie nawet tych sprzętów trzymać.
Jednocześnie trwa rekrutacja na nowy rok szkolny. Przypomnijmy, że szkoła oferuje przygotowanie do gry na takich instrumentach jak fortepian, skrzypce, wiolonczela, gitara, trąbka, saksofon, flet i akordeon. Od września tego roku w ofercie pojawi się także perkusja. Kształcenie w szkole muzycznej jest zupełnie darmowe. O wszystkie szczegóły dotyczące naboru należy pytać w placówce.
Dodajmy, że za dostosowanie części Koneckiego Centrum Kultury przy ulicy Partyzantów na potrzeby szkoły muzycznej odpowiada firma Permir z Kielc. Koszt robót wyniesie 2 100 000 zł, przy czym 1 800 000 stanowi rządowa dotacja. Termin oddania tej części budynku wyznaczono na 26 września 2022 roku.
W sobotę miała miejsce pierwsza edycja ogólnopolskiego spaceru z leśnikiem. To rajd organizowany w całym kraju przez Lasy Państwowe. W sumie włączyło się w niego 429 nadleśnictw w Polsce. W nadleśnictwie Barycz chętni wyszli na trasę po terenie leśnictwa Józefów. Mała frekwencja nie przeszkodziła piechurom w dobrej zabawie. Uczestnicy przemaszerowali tereny leśnictwa, wysłuchując historii o przyrodzie ożywionej i nieożywionej związanej z tym regionem. Mogli też zwiedzić leśniczówkę. Na koniec wszyscy spotkali się na ognisku wieńczącym sobotni spacer po lesie. We wtorek nad drogą krajową nr 42 w Końskich latał dron policyjny, który kontrolował zachowanie kierowców. W wyniku działań mandatami karnymi ukarano dwóch mężczyzn. Jeden z nich wyprzedzał na skrzyżowaniu, co przypłacił karą w wysokości 1000 zł oraz 5 punktami karnymi. Drugi natomiast wyprzedzał inny pojazd na przejściu dla pieszych, za co otrzymał 10 punktów i zapłaci 1500 zł. 8 osób zostało nagrodzonych w konkursie Fizyka w życiu codziennym, który miał miejsce w zespole placówek oświatowych w Pomykowie.
W środę w Zespole Placówek Oświatowych w Pomykowie w gminie Końskie zakończyła się zimowa edycja konkursu pod tytułem Fizyka w życiu codziennym. Tym razem jury wytypowało aż 8 nagrodzonych. Pierwsze miejsce zajęli Julia Duma, Adrianna Kwiatkowska i Szymon Kowalczyk. Nazwiska laureatów z pozostałych miejsc znajdziecie w naszym portalu tkn24.pl. Nagrody konkursowe osobiście wręczył uczniom burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański wraz z wiceburmistrzem Krzysztofem Jasińskim i radnym Janem Grotem.
Konkurs Fizyka w życiu codziennym, edycja zimowa. Jest to druga edycja serii konkursów Fizyka w życiu codziennym. W tym roku zaprosiliśmy do konkursu wszystkie szkoły podstawowe z naszej gminy i zaprosiliśmy do niego uczniów z klas 4-8. Warunkiem wzięcia udziału w konkursie było wysłanie w formie elektronicznej zdjęć przedstawiających zjawiska fizyczne, które można zaobserwować tylko zimą. Ważne było, aby do każdego zdjęcia dodać krótki opis, jakie zjawiska uwieczniło się na zdjęciu oraz wyjaśnić, w jaki sposób te zjawiska powstają. Celem konkursu było zachęcenie naszej młodzieży do podziwiania otaczającej nas przyrody, ale również zachęcania ich do poznawania jej procesów. Poziom konkursu był bardzo wysoki, dostaliśmy aż 65 prac, dlatego zdecydowaliśmy się nagrodzić wiele osób.
Co zdecydowałaś się sfotografować?
Roślina, która jest szronem pokryta i tak bardzo lubię robić takie zdjęcia szronów i roślin.
Dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w konkursie?
Lubię robić zdjęcia, lubię trochę fizyki. Jeszcze nie mam, ale trochę się pasjonuję.
Dlaczego organizacja takich konkursów jest tak ważna dla gminy?
Myślę, że to jest sposób na to, by trudne kierunki, trudne przedmioty przedstawić i popularyzować w formie z jednej strony rywalizacji, ale z drugiej strony zabawy. Nic łatwiej nie przynosi możliwości przyswajania tak w końcu trudnych rzeczy jak materia fizyki, jak coś, co wiąże się z przyjemnością, z zabawą, a czasem z rywalizacją. Dlatego jest to bardzo dobry pomysł na popularyzację fizyki, a jednocześnie na to, żeby w takiej sportowej trochę rywalizacji, ale na rzeczy bardzo piękne, bardzo ważne, wymagające wrażliwości estetycznej, można się było uczyć, można było zobaczyć tą otaczający nas świat z jego całym pięknem, które przecież wynika z zjawisk fizycznych.
To tyle na dziś w serwisie Informacje TKN24 Końskie, a na kolejny zapraszam Państwa już w najbliższy wtorek.